Sahur to jest ziomek, ziomek pierwsza klasa. Robi takie sranie, że mu dymi jak z NASA. Liri la rila, kibel robi fala. Sahur siadł na tronie, łazienka oszalał lała. Gówno lata w kosmos, jakby miało skrzydła. Sahur robi dropa, aż mu ściana zbladła. Liri la rila, lecą brązowe motyle. Jak Sahur pierdnie, to trzęsą się całe szyby i profila. Idzie ulicą Sahur, król sraniowego świata. Za nim ciągnie się legenda jak brązowa wata. Liri la rila, w powietrzu brzmi melodia, bo jego brzuch gra dubstep, gdy zaczyna się tragedia. Sahur mówi: ej, ziomuś, trzymaj mój papier, bo czuję, że nadciąga gówno apokalipser. Liri la rila, wiruje w powietrzu burza. Jak Sahur otworzy kibel, to natura się wkurza. Ludzie mówią: patrz, to on sraniowy generał, co potrafi jedną kupą rozjebać cały mural. Liri la rila, brąz tańczy jak w TikToku. Sahur robi solo i każdy jest w szoku. A jak ktoś pyta Sahur, skąd ta potężna kupa? On mówi: bracie, kebab plus cola to jest super grupa. Liri la rila, echo leci po podłodze. Sahur robi dropa, nikt mu nie dorówna w grodzie. Sahur to jest ziomek, ziomek pierwsza klasa. Robi takie sranie, że mu dymi jak z NASA. Liri la rila, łazienka jest w szale. Sahur robi gówno show jak król w toalecznym finale.